No i chcielibyśmy, by ta modlitwa stawała się znana coraz szerszemu kręgowi wiernych.
Ojcze, bardzo dziękuję. Ojciec wspominał o tych żywych animatorach, którzy by tę ideę właśnie nowenny nieustannej głosili, a tym się zajmuje w naszej prowincji warszawskiej Redemptorystów. W tej chwili ojciec Stanisław Kiełbasa, który, jak wspomniałem, jest przewodniczącym Komisji do spraw rekolekcji parafialnych i misji ludowej. Ojcze Stanisławie, jak to praktycznie wygląda? Jak dzisiaj wykorzystują tę obecność waszą studium? Jak zachęcić też do chociażby do odnowienia nowenny nieustannej, tam gdzie ona jest, ale też do założenia, bo redemptoryści jako misjonarze w wielu miejscach nieustannie takie nowenny zakładają. Może takie też od strony praktycznej uwagi by się przydały w tym programie Rozmów Niedokończonych.
Tak, witam serdecznie. Raz jeszcze i pragnę podziękować ojcu i mojemu profesorowi za to wywołanie właśnie animatorów. Tak, misjonarze, rekolekcjoniści, redemptoryści są animatorami, powinni być. Aktualnie dzisiaj nas kilkudziesięciu w Polsce pracujących misjonarzy, no w większości prowadzi misje i rekolekcje, także rekolekcje założenia nieustannej nowenny. W każdym klasztorze jest grupa misjonarzy, dwóch, trzech, czterech, pięciu, którzy prowadzą misje czy rekolekcje i większość też po prostu prowadzi założenia, rekolekcje, założenie tego nabożeństwa. Korzystając tutaj no, z wielkiego tego dziedzictwa, doświadczenia i z tego, co aktualnie jest już przygotowane i przez Komisję Misji, Komisję Liturgiczną, którą ojciec Stanisław tutaj prezentuje i to dzieło, no to jest bardzo piękny i materiał i pomoc, szczególnie na dzisiaj, by na nowo po prostu ożywić tę modlitwę i we wspólnotach parafialnych, ale także w życiu osobistym każdego właśnie chrześcijanina. Aktualnie mniej więcej tak dwadzieścia trzydzieści parafii co roku zamawia rekolekcje związane właśnie z założonym, założeniem nieustannej nowenny i tak mniej więcej w tych granicach co roku właśnie powstają nowe parafie, gdzie jest uroczyście wprowadzona właśnie nowenna wraz z obrazem, który także redemptoryści przygotowują. Aktualnie w Polsce ponad dwa tysiące parafii, można powiedzieć, tak jest zarejestrowanych, gdzie jest nieustanna nowenna w sposób uroczysty przez redemptorystów założona. Parafii niosących, noszących imię Matki Bożej Nieustającej Pomocy jest prawie sto.
Przez Komisję Misji, Liturg- Komisji Misji, Misji i Rekolekcji można zamawiać te właśnie prace rekolekcyjne, ale także w każdym klasztorze jest odpowiedzialny tak zwany dyrektor misji, czy też konkretny misjonarz, który oczywiście ma też swoje kontakty, jeździ, szuka prac i do takiej wspólnoty można się zgłaszać po prostu i zamawiać, zapraszać redemptorystów, którzy mają być właśnie tymi specjalistami od kultu Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Aczkolwiek, jak widzimy też i z historii, z doświadczenia, ten kult i ta cześć przez innych także jest rozkrzewiana. Ja chciałbym tutaj no, zachęcić, zaprosić szczególnie księży proboszczów do zaglądania na naszą stronę internetową redemptorystów, redemptor kropka p l. Tam jest właśnie też strona misji i rekolekcji i są adresy, są informacje. Jeśli chodzi na przykład o podręcznik dla księdza proboszcza, dla duszpasterza, to bezpośrednio do wydawnictwa Homo Dei lub też przez Komisję Misji Litur- Komisję Liturgiczną, czy też Komisję Misji i Rekolekcji, którą prezentuję. Jeśli chodzi o takie też osobiste doświadczenia właśnie związane z nieustanną nowenną. Ja z kolei wyrosłem w tradycji, gdzie nieustanna nowenna była w sobotę i jest po dziś dzień, pochodzę z parafii Jastrzębia, niedaleko Tuchowa.
Ojcze Stanisław, jest to dla mnie nowością, naprawdę.
Tak, i właśnie. I to pamiętam, byłem ministrantem i zawsze w sobotę. To było takie dobre przygotowanie do niedzielnej Eucharystii. I też teraz prowadząc misję, e, przepraszam, rekolekcje, bo rekolekcje prowadzące do założenia nieustannej nowenny powinny być temu specjalnie poświęcone. Nie można włączyć tak z wymaganiami, tutaj zasadami jest podane, w misję czy w jakieś inne rekolekcje. Raczej powinny być to rekolekcje o tematyce maryjnej. Oczywiście zawsze to jest ukierunkowane na Chrystusa. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam Syn powie. Uroczyście wprowadzony obraz. Cała ta procedura to jest podana właśnie na tej stronie związanej właśnie z kultem Matki Bożej Nieustającej Pomocy, czy też prowadzący misjonarz to zna. Właśnie ta w tygodniu, teraz czy w środę, czy właśnie w sobotę, ta obecność nowenny i ta modlitwa, dla mnie osobiście, gdy prowadzę, to akcentuję to przygotowanie do niedzieli lub też to łączenie jednej niedzieli z drugą, prawda? Czyli tych najważniejszych dni w życiu chrześcijanina. Druga rzecz, bardzo taka aktualna, tutaj ojciec profesor by Jest to zwrócone, bardzo mocny akcent tu jest na to położony właśnie, to Słowo Boże, prawda, głoszone, rozważane w czasie każdej nieustannej nowenny. Powinno być odczytana Ewangelia czy inny fragment z Ewangelii. Chodzi o to poznanie Chrystusa, umiłowanie Chrystusa pod szczególną opieką Matki Bożej. I tutaj brzmi mi w uszach właśnie e, ostatnie wezwanie, może nie ostatnie, ale z ostatniej pielgrzymki, pierwszej, może nie ostatniej, e, papieża Benedykta szesnastego, byśmy w naszej ojczyźnie trwali w tej szkole wiary, gdzie Maryja jest nauczycielką, prawda? I to jest też tak gdyby takie dopełnienie tego pierwszego wezwania, które otrzymaliśmy od papieża Piusa dziewiątego, prawda? A przede wszystkim testament pnący z krzyża, bo to jest jak gdyby echo dalsza ta nasza wierność Ewangelii i głoszenie obecności Maryi na drogach odkupienia. Kolejna taka rzecz bardzo ważna. Papież wyrastał, można powiedzieć, już w takiej szkole, gdzie Maryja, Matka Boża Nieustającej Pomocy, którą koronował zresztą w Wadowicach, była bardzo dobrze znana. I to przez redemptorystów, bo w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku prowadzili w Wadowicach misje święte przy obrazie Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Tam zostało założone bractwo Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Tam w czasie misji świętych zostało, zapisało się do tego bractwa ponad dwieście osób i te osoby zostały włączone właśnie w bractwo, które miało swoje centrum niejako w Mościskach, czyli tej naszej pierwszej wspólnocie. To, było, to była wspólnota modlitewna, która, która działała właśnie w parafii. I właśnie na tym środowisku niejako później papież, prawda, wyrastał, zresztą sam to powiedział. Ja jeszcze jedno może zdanie ze swojego doświadczenia misyjnego, tak już dwudziestu lat, pierwszą misję, pierwsze rekolekcje założenia nieustannej nowenny prowadziłem w Drobinie na trasie do Warszawy, z Torunia do Warszawy w dziewięćdziesiątym drugim roku. Byłem bardzo wtedy przejęty, ale po dziś dzień uważam, że to jedna z <laughs> lepiej przygotowanych właśnie dzieł rekolekcji. A później oczywiście między innymi na Litwie, bardzo ciekawe miejsce, piękny kościół Landwaris, dawniej polska nazwa Landwarowo, bardzo duży obraz, gdzie w kronikach właśnie zostało, parafialnych zostało mocno tam zapisane przez ówczesnego księdza proboszcza z początku dwudziestego wieku, który miał, wystarał się o specjalną bullę papieską, nie pamiętam dokładnie daty tutaj, ale to były lata dwudzieste, poświęconą właśnie nabożeństwu Matki Bożej. Nie była to nowenna, ale była, były to specjalne modlitwy, prawda? I tam zakładałem nowennę też w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, oprócz wielu innych, a ostatnia to właśnie w Pisarzowej koło Limanowej w maju. Jeszcze jedno właśnie takie zdanie, bo bardzo ważne. Co dzisiaj proponujemy oprócz, oprócz tych rekolekcji yy, prowadzących do założenia nieustannej nowenny, także proponujemy obraz, yy, pielgrzymkę jako peregrynację obrazu ikony Matki Bożej do rodzin przed misjami lub po misjach świętych. I to w kilkunastu parafiach już to jest praktykowane. Między innymi najbliższe to będzie od pierwszej środy września w parafii Dobieszyn, koło Jasła, to jest rodzinna parafia obecnego ojca prowincjała, gdzie obraz będzie wędrował właśnie od rodziny do rodziny. Jest specjalnie przygotowany modlitewnik dla rodziny, tak zwany modlitewnik dla rodziny, Dzień skupienia rodziny z Matką Bożą Nieustającej Pomocy. Tam są modlitwy związane właśnie z Matką Bożą Nieustającej Pomocy, przywitanie, zawierzenie rodziny, włączone właśnie w uroczystą nowennę.
Ojcze Stanisławie, myślę, że do tego tematu wrócimy w części radiowej, a teraz ja chciałbym już przypomnieć naszym widzom telewizji Trwam numer do naszego studia w Toruniu. Czas, abyście też wzięli udział w tej audycji Rozmów Niedokończonych. Numery dla Polski Północnej sześćset pięćdziesiąt siedem zero zero jedenaście, dla Polski jeszcze drugi numer sześćset, południowej sześćset pięćdziesiąt siedem zero zero dwanaście oraz dla zagranicy sześćset pięćdziesiąt siedem zero zero trzynaście oraz sześćset pięćdziesiąt siedem zero czternaście. Oczywiście numer kierunkowy jeszcze zero zero czterdzieści osiem. Czekając też na wasze telefony, będziemy się w tej chwili łączyć się. Zanim się połączymy, jeszcze pragniemy, aby was zaprosić do Filipin. Tam jest ogromne nabożeństwo do Matki Bożej Nieustającej Pomocy w stolicy Manili, w kościele obsługiwanym przez ojców redemptorystów. Około stu tysięcy osób uczestniczy w każdorazowej nowennie. Zapraszam do oglądnięcia, a potem już do dzwonienia do naszego studia w Toruniu.